Kup teraz, będzie taniej. Pamiętasz te nagłówki z dwa tysiące ósmego roku, kiedy nieruchomości w Londynie spadły o piętnaście procent? Wtedy większość bała się kupować, a dziś te same nieruchomości są dużo więcej, dużo więcej warte. Dlaczego? Bo jak mówi Warren Buffett, kupuj, gdy inni się boją, sprzedawaj, gdy inni są chciwi. Ta zasada sprawdza się nie tylko na giełdzie, ale i w nieruchomościach. Spójrz na obecną sytuację w U K. Stopy procentowe rosną, ludzie się boją, a dla inteligentnego inwestora to właśnie teraz otwiera się okno możliwości. Najlepsi inwestorzy w nieruchomości, których znam, zbudowali majątki, robiąc dokładnie odwrotnie niż tłum. To samo dotyczy giełdy czy, czy krypto. Kiedy wszyscy wpadli w panikę, oni spokojnie analizowali okazję i wybierali najlepsze nieruchomości, często poniżej wartości rynkowej. Co dziwne, większość ludzi nigdy tego nie zrozumie. Będą kupować, kiedy media trąbią o boomie, i sprzedawać w panice, gdy pierwsza zła wiadomość pojawi się w nagłówkach. Tak jest wszędzie. To samo z Bitcoinem czy, czy z akcjami na giełdzie. Zadaj sobie pytanie, czy obecnie na rynku nieruchomości w U K jest więcej strachu czy chciwości? Napisz w komentarzu, bo ja sam jestem ciekawy, co, co myślicie o tej sytuacji. Strach lub chciwość. No i dlaczego? Dajcie, piszcie w komentarzach. I pozdrowienia ze słonecznej Walii.